Zakład Ubezpieczeń Społecznych ZUS zaskoczył wszystkich emerytów ogłoszeniem dramatycznych zmian w mechanizmie waloryzacji świadczeń, które wejdą w życie już od początku przyszłego roku. Waloryzacja, czyli coroczna aktualizacja wysokości emerytur w zależności od wzrostu cen i kosztów życia, przeszła istotne modyfikacje. Do tej pory była ona oparta głównie na wskaźniku inflacji, co oznaczało, że świadczenia wzrastały w tempie odpowiadającym ogólnemu wzrostowi cen towarów i usług konsumpcyjnych. Jednak wraz z nową reformą, waloryzacja będzie teraz uwzględniać dodatkowy składnik bazowy, który ma za zadanie lepiej dostosować wysokość emerytur do zmieniających się warunków gospodarczych. Co to oznacza dla przeciętnego emeryta? Przede wszystkim, nowe zasady mają na celu bardziej dynamiczne podwyższanie świadczeń, co z założenia ma lepiej chronić seniorów przed skutkami rosnącej inflacji. Rząd argumentuje, że w obecnych warunkach wzrost cen jest na tyle zmienny i nieprzewidywalny, że standardowy wskaźnik inflacji nie zawsze oddaje realny koszt życia emerytów. Wprowadzenie nowego składnika bazowego ma poprawić tę sytuację, szczególnie dla tych osób, które znajdują się w najtrudniejszej sytuacji finansowej. Nowe przepisy przewidują, że emerytury będą waloryzowane według dwóch wskaźników: dotychczasowego wskaźnika inflacji oraz specjalnie opracowanego wskaźnika ekonomicznego, który będzie brał pod uwagę inaczej, wzrost gospodarczy, sytuację na rynku pracy oraz kondycję budżetu państwa. Taki mechanizm ma na celu zapewnienie bardziej stabilnych i przewidywalnych podwyżek w długim okresie. Chociaż zmiany te wydają się korzystne dla wielu emerytów, szczególnie dla tych, którzy otrzymują niższe świadczenia, nie brakuje obaw i pytań. Eksperci zauważają, że skomplikowanie systemu może sprawić, że nie każdy emeryt w pełni zrozumie, jakie dokładnie zmiany go czekają i jak wpłyną one na jego portfel. Również niektórzy emeryci, zwłaszcza ci pobierający wyższe emerytury, obawiają się, że ich świadczenia mogą wzrastać wolniej w porównaniu do wcześniejszych lat. ZUS zapewnia jednak, że nowy system został zaprojektowany z myślą o równowadze i sprawiedliwości społecznej, a wszelkie zmiany będą wprowadzane stopniowo, aby emeryci mieli czas na zapoznanie się z nowymi zasadami. Warto również podkreślić, że reforma ta jest odpowiedzią na zmieniającą się demografię Polski. Starzenie się społeczeństwa oraz rosnąca liczba emerytów stanowią wyzwanie dla budżetu państwa. Dlatego rząd poszukuje rozwiązań, które mają na celu nie tylko poprawę sytuacji materialnej seniorów, ale także zapewnienie stabilności finansowej całego systemu emerytalnego na przyszłość.
Wprowadzenie nowych zasad waloryzacji emerytur wywołało falę dyskusji wśród seniorów, ekspertów i przedstawicieli związków zawodowych. Zmiany w systemie mogą bowiem przynieść korzyści pewnym grupom emerytów, podczas gdy inne mogą odczuć je mniej korzystnie. Kluczową kwestią jest to, że nowe przepisy zostały zaprojektowane w taki sposób, aby wspierać głównie osoby o niższych świadczeniach, co budzi mieszane uczucia wśród tych, którzy przez lata wpłacali wyższe składki. Jedną z grup, które mają zyskać najwięcej na wprowadzonych zmianach, są osoby pobierające minimalne i niskie emerytury. Według danych ZUS, około 40% emerytów w Polsce otrzymuje świadczenia poniżej średniej krajowej. Nowy system waloryzacji ma na celu szczególne wsparcie dla tych seniorów, poprzez uwzględnienie dodatkowego wskaźnika bazowego, który zapewni im wyższe podwyżki niż te, które wynikają jedynie ze wskaźnika inflacji. W praktyce oznacza to, że dla najbiedniejszych seniorów wzrost świadczeń może być odczuwalny bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Dla przykładu, emeryt, który obecnie otrzymuje świadczenie na poziomie minimalnym, może liczyć na znaczący wzrost świadczenia, który przekroczy dotychczasowe tempo waloryzacji. Rząd i ZUS argumentują, że to rozwiązanie jest niezbędne, aby wyrównać nierówności w systemie emerytalnym, ponieważ osoby o niskich dochodach są szczególnie narażone na negatywne skutki inflacji oraz rosnących kosztów życia. Zupełnie inaczej nowe przepisy mogą zostać odebrane przez osoby, które przez lata wpłacały wyższe składki emerytalne i w efekcie otrzymują wyższe świadczenia. Zmiana mechanizmu waloryzacji, która kładzie większy nacisk na wsparcie najbiedniejszych, może oznaczać, że osoby z wyższymi emeryturami nie odczują wzrostu świadczeń w takim samym stopniu. Dotychczas wskaźnik inflacji, który był głównym czynnikiem waloryzacji, działał równomiernie na wszystkie grupy emerytów. Teraz jednak, wraz z wprowadzeniem nowego wskaźnika bazowego, wzrost emerytur osób lepiej uposażonych może być mniejszy niż wcześniej. Dla przykładu, emeryt, który obecnie pobiera wysokie świadczenie na poziomie kilku tysięcy złotych, może zobaczyć, że jego podwyżka jest mniejsza w porównaniu do lat poprzednich, ponieważ system preferencyjnie wspiera tych, którzy otrzymują niższe świadczenia. To wywołało zaniepokojenie wśród części seniorów, którzy obawiają się, że ich długotrwałe wysiłki związane z wpłacaniem wyższych składek na emeryturę nie są odpowiednio wynagradzane. Nowy system waloryzacji nie przeszedł bez krytyki. Związki zawodowe i organizacje reprezentujące interesy emerytów zwracają uwagę na potencjalną niesprawiedliwość społeczną, polegającą na faworyzowaniu jednej grupy kosztem drugiej. Z jednej strony, rząd broni swojego stanowiska, twierdząc, że takie działania są konieczne w obliczu rosnących kosztów życia i potrzeb najuboższych. Z drugiej jednak strony, krytycy argumentują, że osoby, które przez lata wpłacały wyższe składki, powinny również móc liczyć na odpowiednią waloryzację swoich świadczeń.
Niektórzy eksperci wskazują również, że nowe przepisy mogą prowadzić do jeszcze większego podziału między grupami emerytów, a w dłuższej perspektywie czasowej mogą wymagać dalszych modyfikacji. ZUS natomiast zapewnia, że nowe zasady są w pełni zgodne z ideą sprawiedliwości społecznej, a waloryzacja oparta na wskaźniku inflacji była niewystarczająca w kontekście rosnących nierówności finansowych wśród seniorów. Zmiany te budzą duże emocje i prawdopodobnie będą kontynuowane w debacie publicznej. Warto jednak podkreślić, że ostateczne efekty wprowadzenia nowych zasad waloryzacji będą widoczne dopiero po pierwszych podwyżkach, kiedy seniorzy będą mogli osobiście ocenić, jak zmiany wpłynęły na ich budżety domowe. Reforma systemu emerytalnego wprowadzona przez ZUS bez wątpienia wywołała liczne reakcje i wątpliwości wśród polskich seniorów. Z jednej strony, nowe zasady waloryzacji mają na celu poprawę sytuacji najuboższych emerytów, zapewniając im większe wsparcie w walce z rosnącymi kosztami życia. Wprowadzenie nowego składnika bazowego, obok wskaźnika inflacji, to próba stworzenia bardziej zrównoważonego systemu, który lepiej odpowiada na dynamicznie zmieniające się warunki gospodarcze. Dla wielu seniorów z minimalnymi lub niskimi emeryturami, te zmiany mogą przynieść realną poprawę sytuacji materialnej i większe bezpieczeństwo finansowe. Z drugiej strony, reforma nie spotkała się z entuzjazmem wszystkich grup emerytów, szczególnie osoby, które przez lata wpłacały wyższe składki, mogą poczuć, że nowe zasady ich dyskryminują, a ich emerytury nie rosną tak dynamicznie, jak miało to miejsce wcześniej. To wzbudza pytania o sprawiedliwość społeczną oraz zasadność wprowadzanych modyfikacji. Krytycy wskazują, że nowy system może prowadzić do dalszego podziału i różnic w świadczeniach, co w dłuższej perspektywie może wymagać kolejnych zmian w systemie emerytalnym. Co dalej? W najbliższych miesiącach kluczowym wyzwaniem dla emerytów będzie zrozumienie, jak wprowadzone zmiany wpłyną na ich indywidualne świadczenia. ZUS zapowiada specjalne kampanie informacyjne oraz udostępnienie konsultacji dla seniorów, aby pomóc im w nawigowaniu po nowych przepisach. Warto, aby emeryci regularnie sprawdzali swoje konta w systemie PUE ZUS i kontaktowali się z urzędnikami, aby uzyskać szczegółowe informacje o tym, jak ich emerytura będzie się zmieniać w najbliższym czasie. W dłuższej perspektywie system emerytalny w Polsce może wymagać dalszych korekt, zwłaszcza w kontekście starzejącego się społeczeństwa i rosnącej liczby emerytów. Politycy i eksperci będą musieli znaleźć sposób, aby zapewnić stabilność systemu przy jednoczesnym zaspokajaniu potrzeb zarówno najuboższych, jak i lepiej sytuowanych emerytów.
Podsumowanie: reforma waloryzacji emerytur to krok w stronę większej ochrony najuboższych seniorów. Jednak jednocześnie budzi obawy wśród lepiej uposażonych emerytów. Ostateczne skutki tych zmian będą widoczne dopiero po pierwszych podwyżkach, ale już teraz widać, że debata nad systemem emerytalnym w Polsce nie zakończy się na tej reformie. W obliczu dynamicznie zmieniającej się sytuacji gospodarczej, rząd i ZUS będą musieli kontynuować pracę nad dalszym dostosowywaniem systemu, aby zapewnić jego stabilność i sprawiedliwość dla wszystkich obywateli. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Prosimy o polubienie i subskrybowanie naszego kanału, ponieważ jesteście naszym paliwem dla treści, i podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Wasza opinia jest dla nas bardzo ważna.